To miasto wyludnia się z młodych ludzi. Dla nich chciałabym podejmować takie działania, które pozwoliłyby im realizować się zawodowo, kulturalnie również, sportowo, bo, bo też jestem zwolennikiem sportu. Symbol Chrobrego to jest symbol rozpoznawany, muszę Państwu powiedzieć, chyba w całej Polsce, bo jak rozmawiam z kolegami, koleżankami z Sejmu i mówię, skąd jestem i takie charakterystyczne cechy miasta, to właśnie jak mówię Chrobry, to wszyscy kojarzą Głogów właśnie z Chrobrym i myślę, że tym klubom należy też pomóc. Należy pomóc im znaleźć środki zewnętrzne, które pozwolą im realizować wszystkie plany i zamierzenia. Trzeba znaleźć inwestorów, którzy będą tutaj prowadzić swoją działalność, a dzięki temu, że będą prowadzić swoją działalność, będą szukać innych form swojej realizacji, czyli tej kulturalnej, sportowej, na pewno w jakiś sposób przyczynią się do tego, aby wspierać nasze lokalne kluby, bo mamy wyjątkowo zdolną, naprawdę zdolną młodzież i szkoda, że oni właśnie będą wyjeżdżać z tego miasta.